Darmowe korepetycje. Cześć, nazywam się Dominik Mukrecki. Witam Cię w moim laboratorium umiejętności. Biologia, zajęcie numer jeden, fotosynteza C trzy, C cztery i C A M. Fotosynteza oznacza po prostu syntezę pod wpływem światła. Świeci słońce, powstają związki organiczne, rośliny rosną. Proste, czyż nie? Główne założenia fotosyntezy. To jest tak, że opiera się ona przede wszystkim na zamianie energii świetlnej na chemiczną w postaci właśnie syntezy związków organicznych. Nie byłoby to możliwe bez wykorzystania wodorów i elektronów. One stanowią taki jakby klej, który złączy ze sobą poszczególne atomy węgla i tym samym powstają związki organiczne. Jest to proces anaboliczny, czyli doprowadzający do powstania substancji organicznych bardziej złożonych niż wcześniej. Chloroplasty to miejsca, w których dochodzi do tego procesu. Są one takimi naturalnymi bateriami słonecznymi, które w organizmach żywych doprowadzają do tych procesów syntezy z wykorzystaniem światła. Nie wnikając w budowę chloroplastów, skupmy się na poszczególnych etapach fotosyntezy, czyli fazie jasnej i fazie ciemnej. Najpierw faza jasna, czyli to, jak powstaje siła asymilacyjna. Siła asymilacyjna to właśnie wodory i elektrony oraz energia umożliwiające powstanie związków organicznych. Na samym początku wodory są pompowane pod wpływem światła. To światło napędza krążenie elektronów, a krążenie elektronów napędza pompowanie wodorów, gdzie w chloroplaście są takie worki zwane tylakoidami, które pod wpływem tego światła będą napełniać się wodorami, wedle tego prostego mechanizmu. Następnie wodory wypływają z tego worka tylakoidu, napędzając specjalny silnik, czyli syntazę A T P, enzym produkujący A T P, no i mamy energię chemiczną. Dla przypomnienia, jeżeli ktoś nie wie, A T P to jest taki podstawowy nośnik energii w komórce, waluta energetyczna. Ale to nie wszystko, my potrzebujemy jeszcze wodorów i elektronów. Na razie zrobiliśmy tylko A T P. Poprzedni etap można nazwać fosforylacją cykliczną, bo tam elektrony krążyły w kółko i doprowadzały do powstania A T P. Teraz zrobimy sobie więcej wodorów i elektronów z wody. Ten proces nazywa się właśnie fotolizą wody, czyli rozpadem pod wpływem światła.
Wygląda to tak, że znowu maszynka białkowa pod wpływem światła będzie doprowadzać do rozpadu wody na wodory oraz elektrony i tlen. Tylko że elektrony nie krążą, ale przechodzą do innej maszynki, która z kolei wykorzystuje je razem z wodorami do syntezy tak zwanego N A D P H dodać H plus, czyli naturalnego nośnika wodorów i elektronów. Jest to taki zlepiacz, który umożliwia połączenie węgli razem w związku organicznym. I to wszystko razem jest nazywane w pełni dopiero siłą asymilacyjną, czyli A T P i N A D P H dodać H plus. Teraz faza ciemna przed nami, czyli skleimy węgle ze sobą. Ogólnie w zarysie wygląda to tak. Nazywa się cyklem Calvina i zaczyna się od trzech pięciowęglowych związków, z czego każdy to tak zwany rybulozobisfosforan. One biorą trzy dwutlenki węgla, czyli jakby tak powiedzieć trzy węgle luzem i zamieniają w sześć trzywęglowych cząsteczek P G A, czyli kwasu fosfoglicerynowego. On z wykorzystaniem siły asymilacyjnej, czyli A T P i N A D P H dodać H plus, jest redukowany do aldehydu trzy fosfoglicerynowego, który jest produktem fotosyntezy. Jedna jego cząsteczka jest wykorzystywana do produkcji dalszych cukrów, a pięć trzywęglowych zostaje i one pod wpływem energii, znowu w postaci A T P, są przetwarzane na ten pięćwęglowy rybulozobisfosforan, który służy do łączenia kolejnych dwutlenków węgla. I tak trzy dwutlenki węgla zamieniły się, skleiły się w trójwęglowy aldehyd fosfoglicerynowy. Lecimy dalej. Poznasz temat od kuchni. Teraz coś ekstra. Fotosynteza C cztery. Te rośliny są bardzo sprytne. Poradziły sobie z zasadniczym problemem, czyli niemożnością pobierania dużych ilości dwutlenku węgla w sposób następujący. Fosfoenolopirogronian to taki trójwęglowy związek, bardzo aktywny chemicznie i wysokoenergetyczny. Powstaje na przykład z rozpadu glukozy w drodze glikolizy, ale to tylko jedna z możliwości. No w każdym razie ten fosfoenolopirogronian jest. I on wiąże dwutlenek węgla, tak zwany szczawiooctan czterowęglowy. I ten czterowęglowy szczawiooctan jest redukowany, czyli ma dokładane wodory i elektrony pochodzące z N A D P H dodać H plus i w takiej formie przechodzi już do następnej komórki. Uwaga, tu jest druga komórka, jako jabłczan albo maleinian C cztery, czterowęglowy związek. Stąd nazwa rośliny C cztery. Już jesteśmy w drugiej komórce, pamiętajcie. I teraz ten maleinian, jabłczan, jest z powrotem rozkładany na dwutlenek węgla i trójwęglowy związek, w tym wypadku jest to po prostu zwykły trójwęglowy pirogronian. Trzeba mu dołożyć fosfor i trochę energii, żeby zamienić go z powrotem w fosfoenolopirogronian i cykl się zamyka. Tym sposobem można dużo dwutlenku węgla zgromadzić jako właśnie ów czterowęglowy jabłczan i tylko wykorzystać, jak mamy dogodne warunki do przeprowadzenia fotosyntezy. Są też rośliny, które prowadzą nocne życie i nazywają się one w skrócie C A M. W nocy robią tak. Biorą cukier i rozkładają go sobie do wspomnianego wcześniej fosfoenolopirogronianu. Ten fosfoenolopirogronian pobiera dwutlenek węgla i staje się szczawiooctanem. Trzeba go jeszcze zredukować pod wpływem N A D H do jabłczanu i taki jabłczan wrzucamy do wakuoli i czeka on tam sobie na lepsze czasy, czyli na dzień. W ciągu dnia rośliny C A M nie mogą wymieniać dwutlenku węgla, bo w tym celu musiałyby otworzyć aparaty szparkowe, a jest gorąco, więc praktycznie cała woda by z nich wyparowała. One oszczędzają, więc zamykają aparaty szparkowe na dzień i wtedy po prostu biorą jabłczan czterowęglowy i najpierw go sobie redukują za pomocą N A D H i H plus, z czego jedna redukcja dodatkowo daje już dwutlenek węgla i powstaje odpowiednio trzywęglowy pirogronian i wspomniany dwutlenek oraz czterowęglowy zredukowany szczawiooctan. Następnie zarówno pirogronian, jak i szczawiooctan trzeba ufosforylować, czyli dołożyć im fosfor, żeby stały się fosfoenolopirogronianem, no i przy okazji szczawiooctan jeszcze pozbawić dwutlenku węgla, oczywiście w celu otrzymania tak samo fosfoenolopirogronianu. I nasz cykl się zamyka tym sposobem. Fosfoenolopirogronian można z powrotem przerobić na cukry. Podsumowanie. Fotosynteza C trzy ma następujące cechy. Jest to taka typowa fotosynteza. Pierwsze skojarzenie z fotosyntezą to C trzy. Nazwa wzięła się od tego, że w cyklu Calvina najważniejszą rolę odgrywają związki trójwęglowe. Zachodzi ona w jednej komórce, a dwutlenek węgla rośliny C trzy pochłaniają w dzień.
C cztery jest nieco bardziej zaawansowanym procesem i przede wszystkim zapewnia dużą produkcję biomasy, czyli po prostu duży wzrost. Zachodzi w dwóch komórkach osobnych, ale dwutlenek węgla również będzie pochłaniany w dzień. Rośliny C A M to nocne marki. One żyją w skrajnie gorącym klimacie. Fotosynteza zachodzi w jednej komórce, ale pochłanianie dwutlenku węgla ma miejsce tylko w nocy. Dziękuję za uwagę. Więcej informacji na mojej witrynie darmowe korepetycje kropka p l albo na Facebooku ukośnik darmowe korepetycje kropka p l. Do zobaczenia na kolejnej lekcji. Cześć!